Locate the prisoners and move them to extraction.
Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak. E, witam <clears throat> w multiplayerze Call of Duty Modern Warfare dwa. Dzisiaj z Bajewem, a także z moim tatą. E, pogramy na nowej mapce Shipment. Jest to mapka, którą również możecie kojarzyć na moim kanale w kontekście Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, ponieważ e, wtedy również ją dla was nagrałem. E, natomiast ta wersja e, z Modern Warfare dwa jest troszkę inna. <clears throat> Po pierwsze, dzieje się ona na statku. E, po drugie, wieczorem. Jest na niej nie tak bardzo ciemno, ale zdecydowanie ciemniej niż e, by to było normalnie za dnia. A także pada deszcz i przyznam, że ta wersja mapy e, bardzo, bardzo mi się ogólnie podoba. I jak to Shipment jest bardzo dynamicznie, e, chaos, e, duże zamieszanie. E, oczywiście królują na, na mapie shotguny. E, I dzisiaj zagramy sobie w trybie umocniony punkt, ponieważ mamy oczywiście dedykowaną playlistę na tą mapę, gdzie losują się tryby i na ten konkretny meczek akurat trafił się umocniony punkt. Pogramy sobie shotgunem. Dodatkowo tutaj, jak widzicie, pojawiły się z okazji, jak dobrze kojarzę, z Mistrzostw Świata właśnie pakiety piłkarze. Możemy sobie grać Pogbą, Messim albo Neymarem. I tak to właśnie wygląda. Oczywiście Warzone dwa, czy też taki puchar Warzone, czyli Rocket League. Znaczy tryb wzorowany na tej grze Rocket League, czyli tak to z grubsza wygląda. A teraz rzućcie okiem, zobaczcie, jak wygląda Shipment w takiej aranżacji, jaką nam tutaj zaproponowali twórcy. Gdzie ja mam tą klasę? Tu mam. <clears throat> Z shotgunsem. <clears throat>
Umocniony punkt.
Taka w ogóle postać jest mokra cała, widać ręce i to wszystko ma mokre.
Brać ten Ale kurde, flasha rzuciłem.
Ech, jak mi wyskoczy z normalną pukawą, to ja nie mam szans.
O jest. Wykończenia zrobić nie mogłem. Ale teraz są shotgunami frajerzy.
Co jest? No co jest? Ja, ja strzelam, to, to nie zabijam, a gościu pyk, pyk, pyk i, i trzy kile ma. Dobra, leży. Ajajaj.
Ajajaj.
O, o, o. Dobra, napierdzielamy.
Kurde, skąd on wiedział?
Masakra z tym gościem.
A, he, he. I psuja. No ajajaj.
To to jest niemożliwe jakieś.
No kurde, no. Ajajaj.
To. Ła.
No, cholera, ciężko to jest.
Kurde, dwa, dwa osób na siebie.
<laughs> Co tam się tatuś dzieje, że cholera?
No coś <laughs> ciężko jest. Co chwila ktoś się tutaj pojawia nagle.
To nie takim nożem.
No, ten shotgun mnie trochę wkurza jednak.
Stuna mają, dawać.
No nie, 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 nie! Aj, prawie się schowałem za ścianę. Kurde. Dobra. Leczenie, leczenie doraźne. Działa.
Ten shotgun pieprzony ciągle.
No, o, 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 ty, chyba strzelec śmigłowca pił.
B S P.
No, co tu się dzieje w ogóle, ty?
Rozwalić tą helkę.
Nie, nie mam żadnej wyrzutni, kurde. No, ja pierdykam, no.
To się chować.
Strzelam do gościa z shotgunem, on żyje. No, no, ja dwojak rozdupcył chyba.
Ej, tu, chodźcie tu. <laughs> Jakim cudem mnie zabił?
No, ale zdupiłem z tym.
Kurde.
No kurde, <laughs> ja pierdzielę. Ajajaj.
Ale się dużo dzieje.
Kurde, jeden potrzebowałem nawet. Ajajaj.
Co tu się dzieje w ogóle, ty?
Wykończenie. Kurde, mnie zabił. Ajajaj.
Nie, tu strzelby są po prostu... No kurde. Tarczę miał facet z tyłu i, i dupa.
Aj.
A gdzie gościu mi się tu pchasz? A, leży.
Na środku.
No kurde.
No nie mogę, no.
Ale triple wszedł z shotguna, ojojoj. Ale to ja triple z shotguna ładnie wszedł.
Dobra, biorę shotguna, już się wkurzyłem.
No kurna chata. O. O, A C sto trzydzieści, dupa.
Jaki dźwięk w ogóle! Jak wy... Ja pierdzielę. Jaki dźwięk tego C sto trzydzieści jak strzela.
Dobra, mam cię, facet.
Oła.
No kurna.
To trzy strzały dostał z shotguna, nie zginął.
No właśnie to tak, oni mi na hita zdejmują, ale ja ich tam na dwa, na trzy hity muszę, nie?
Tutaj na środku prawie.
A, bo te lasery mają, może dlatego.
To mają?
Te zielone lasery, może one, wiesz, jakoś celność poprawiają, że dlatego tak na hita zabijają, nie?
Kurwa, Indii poprawiają. No.
A, kurne. <laughs> Jak żeśmy go we dwóch chcieli tego na shotguna wziąć. No i mogę mołotowa rzucić. Tam na ten punkcik.
Ale się ści- ścięło tak. Daj, bo wygramy. Ej, no to, no to teraz przegramy.
Oj, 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 oj.
Kurde, przegrywamy. Nie, wygrywamy jeszcze. Nie, co się dzieje?
No kurde, nie ten. Dobra, jest. Ale już, ale już było tak na granicy.
Łatwo z tymi pieniędzami. No. O. <laughs> Pa.
No, baj, bajewus.
Czerwony kamuflaż teraz. <clears throat>